Siemanko! Witam na kanale The Buła, ja jestem Buła i zapraszam do oglądania. Ej, zobaczcie jak fajnie. Ha, z dzieciaczkiem, nie mogę się doczekać, aż mój będzie w takim wieku. Dzisiaj jest taki plan, że wyskoczymy na miasto większą grupą. Zrobimy jakiś hałas na mieście, pokrążymy sobie. Ja właśnie jadę standardowo do Darka na mycie, gdyż niestety po ostatnim serwisie okazało się, że mam cały upierniczony motocykl od spodu i przy silniku olejem. No i kto tu już stoi, czeka? A jak żeby inaczej? Siemanko!
Myłeś i już znowu waliłeś sobie zadupek.
Nie, jeszcze nie myłem. Jeszcze nie myłem, bo wiecie, to jest tak, że ja nie mam czasu, kurwa, na to. <laughs> Tu się wylał olej. Z o-ringa ogólnie pociekło i to sporo. Później, jak ten olej się zebrał, to raz, że mi śmierdzi w chuj, jak mi się nagrzeje motocykl, to masz taki specyficzny zapach. Dwa, że właśnie tu się wszędzie zebrał piach. Dobra, podstawiony. Będziemy se myli. Będziemy jechać. Spryskaliśmy olej alkoholem izopropylenowym.
Kurwa, nie mów tego, bo to kurwa wstyd trochę.
Wstyd?
Z takimi rzeczami to odpuszczamy.
Czemu? Czemu wstyd?
Kurwa, do tego są specjalne środki silikonowe.
No ale nie możemy ich użyć, bo mam ceramikę, tak?
No, są do ceramiki rozpuszczające specjalne, ale ich nie mamy.
No to bieda edition po prostu. Cyk, motocykl umyty. To jedziemy z Jurkiem.
W zasięgu stuwa to mi starczy chyba na luzie.
Nie wiem, zobaczymy. <laughs> Dobra, no to ready. Pojechali. Jedziemy teraz do salonu Liberatora. Ma być szybkie zebranko. I 20 jest plan, że wyjeżdżamy na miasto. A ja czuję właśnie, że z mojego fantastycznego dużego kółka już wszystko wylądowało na moim plecaku. Kurwa! Zapomniałem, żeby ruszyć powoli. Dobra, fuck it. Ulubiony moment zjazdu, kurde, w ten tunel. Jak można tutaj przypierdolić palnik. Te wansy Jurka, kurde, to jest jakaś magia. Pererererem, tędy będzie szybciej. U, pan kuterzysta. Powiem wam, że nie mam pojęcia, gdzie, skąd coś jedzie. Ale jest ostry zamęt. Co to kurde? Jakiś nieoznakowany busik, kurde?
To jest jakiś przypał. To na pewno nie były służby. Moim zdaniem ktoś sobie po prostu na przypale to zrobił. Nie ma nikogo? Nie, no ktoś tam jest. Myk. Cyk, rodzynek. Zajebisty jest ten sprzęt, bo jest zupełnie inny niż wszystkie Harley'e. To jest mega in plus. Cyk. O, Jurek widzę się dobrze bawi. <laughs> Zobaczcie, Indian, a wszędzie wokół Harley'e. Cyk, cyk. Dobra, słuchajcie, dzisiaj plan jest taki, że robimy objazdówkę po Warszawie, po miejscach, które były ważne podczas Powstania Warszawskiego. Jedziemy dzisiaj oddać cześć osobom, które oddały życie. Powstanie dla nas jest czymś bardzo specyficznym. Można powiedzieć, że to taki w ogóle folklor Warszawy, bo wszędzie do dzisiaj można znaleźć elementy tego powstania, jakieś znaki, czy w ogóle cała historia. Po prostu czuć ją w niektórych miejscach i czuć ją bardzo dobrze, bo bardzo, ale to bardzo dużo miejsc jest oznaczonych symbolami powstania. Na wielu kamienicach do dzisiaj nawet są ślady po kulach. Robimy takie przejazdy jak dzisiaj nie po to, żeby pozapieprzać, nie po to, żeby siać jakiś terror w Warszawie, czy po prostu być fajnymi. Moim zdaniem te wszystkie osoby, które oddały za nas życie, przede wszystkim zasługują na pamięć. Także mega, ale to mega cieszę się, że mogę brać udział w czymś takim jak dzisiaj, bo nie uważam to za obowiązek każdej osoby, żeby, kurczę, nie wiem, oddawać cześć tym ludziom, ale wydaje mi się, że każdy z nas powinien mieć obowiązek pamiętać, po prostu, nic więcej, nic mniej, po prostu pamiętać o osobach, które kiedyś oddały swoje życie za to, żebyśmy mogli po prostu być wolnymi ludźmi. Jak widzicie, tutaj chłopaki blokują skrzyżowania, abyśmy mogli całą ekipą przejechać bez problemów. Robią mega robotę, że jakoś tam utrzymujemy tą całą grupę. Jedziemy takim bulwarowym tempem, bo tak z 30-40 km na godzinę. Generalnie rzecz biorąc, wszyscy się na nas patrzą. <laughs> Nie ma osoby, która by na nas nie patrzyła, bo w sumie nie codziennie się widzi, kurde, 40 Harley'ów jadących na raz w jednym szyku. Tutaj mamy Zamek Królewski. Cyk.
Bonjour. Przyszliśmy powkurwiać was. Widzę, że panowie policjanci chyba są trochę zdziwieni. <laughs> W ogóle teoretycznie, z tego co pamiętam, to nie może być aż tyle motocykli w kolumnie, aczkolwiek kurde, tak dawno temu zdawałem prawo jazdy, że już tego nie pamiętam. Ale coś tam było o ilości motocykli w kolumnie i ile by to nie było, to to zdecydowanie pewnie przekracza tą ilość. <laughs> Cyk, cyk. Opa. Zobaczcie, ile nas jest, kurde. No, pół ulicy Harley'ów. <laughs> No i Indianów. Z Jureczkiem na czele. Tak jak widzicie, bardzo istotne miejsce upamiętniające Powstanie Warszawskie. Dobra, jedziemy dalej. Fajny 48. Fajnie porobiony. Ups, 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 ups. Powiem wam, że jest tu tyle amerykańskiej stali, że tego nie widać, bo jestem akurat na czele. O, ale tam widać bardziej. Że spokojnie moglibyśmy tu stworzyć osobną wyspę. <laughs> Tutaj, proszę was bardzo, piękny symbol Warszawy. Komunistyczny. Dużo osób mówi, że nie lubi tego budynku. Dla mnie to po prostu symbol. Wiecie, że dopiero niedawno powstał pierwszy wieżowiec wyższy niż Pałac Kultury. Musiało upłynąć aż tyle lat, aby ktoś się zdecydował w końcu zdetronizować Pałac Kultury. Nieźle. To tym bardziej jeszcze powinno uświadomić wszystkim, jak bardzo Warszawa jest specyficznym miejscem. Dobra, dojeżdżamy powoli. Już na końcówkę. Tutaj już widzimy, chłopaki są. My jako ostatni dojeżdżamy. Zobaczcie. Tu wszędzie mamy nazwisko tych osób, które oddały życie tutaj. Wyobraźcie sobie to. Jest opisane z każdej strony. A teraz pomnóżcie to razy te wszystkie stojące tu pomniki. No dobra, słuchajcie, to dzięki wielkie za oglądanie. My na dzisiaj już kończymy. Jeśli wam się podoba tego typu materiał, zostawcie mi suba, dajcie lajka, dzwoneczek, będziecie mieli powiadomienia. I co? I do zobaczenia. Cześć!